Kilka QSO zrobić. Proszę Krzysiu.
No to rób, rób sobie QSO, weszło już na plus 10, także, także jest mocno. Yy, także wszystkiego dobrego i do następnych.
Dzięki Krzysztofie 73, również e, pozdrawiam, do usłyszenia, do kolejnych spotkań.
Uwaga, Sylwek odbiera 08.
O, witam Józko, no Józek jak dmuchnie to zawsze, to słuchaj, ciebie Józefie to, to słychać nawet i pewnie bez propagacji to było. E, piątka, dziewiątka Józef, idzie rewelacyjnie.
No witam Sylwku, pozdrawiam, miłej pracy, bo pracujesz, także zdrówka życzę, bardzo ładnie, też 5,9 chyba, albo może 10 decybeli, nie wiem, nie znam się na tym radiu, także pozdrawiam, wszystkiego dobrego, miło było usłyszeć.
Dzięki Józefie, ciebie też zawsze miło usłyszeć tutaj na częstotliwości w eterze, no zawsze, no ale powiem Ci taki mówię, kilka minut, e, kilka minut propagacji, znaczy no, kilka minut takich e, przy radiu, a można już parę fajnych łączności zrobić na mobila. Dzięki Józek serdeczne, miłego dzionka życzę, dalekich potwierdzonych DX-ów, no i zdrowia przede wszystkim i do usłyszenia, do kolejnych spotkań, pozdrawiam.
No 73, bye bye.
No hej, hej.